Kiedyś grały kilogramy, a dźwiękową jakość kupowało się na wagę. Na przestrzeni lat warunki tej gry uległy zmianie. Dziś nie trzeba mieć pokaźnego bicepsa, żeby przytargać do domu wzmacniacz, który coś sobą reprezentuje. To jest kanał Twoja Rzecz. Recenzję wzmacniaczy zacznijmy od czegoś za ludzkie pieniądze. Na nowy wzmacniacz od Wiima padło z bardzo prostego powodu. Była to chęć sprawdzenia, co obecnie ma do zaoferowania rynek wzmacniaczy stereofonicznych nie za miliony, a ten tutaj kosztuje niecałe tysiąc sześćset złotych. Jest niewielki, jak wszystkie urządzenia tego producenta, jest minimalistyczny oraz dzięki swoim parametrom teoretycznie daje sporą swobodę w łączeniu go również z nieco bardziej wymagającymi kolumnami. Czy jest killerem i wyborem jedynym słusznym? Ma mocne karty, ale nie ma róży bez kolców. Zacznę od pierwszego wrażenia. Dla mnie wiim ustala pewne nowe porządki w kwestii przede wszystkim wykonania. Vibelink imponuje estetyką, proporcjami, a mając cały czas z tyłu głowy, ile on kosztuje, to jego wykonanie naprawdę budzi sympatię do marki. Ten pierwszy kontakt stwarza poczucie, że producent traktuje nas uczciwie, co pośród wielu oferowanych obecnie urządzeń z napompowaną marżą nie jest takie oczywiste. Dostrzegłem tu jednak małe niespójności. Odcień gwiezdnej szarości jest nieco inny niż w Wiimie Ultra, więc jeśli nie będą stały jeden na drugim, a obok siebie i w eksponowanym miejscu, to wyłapiecie tę różnicę. Ponadto wysokość ich obudów nie jest zbieżna. Tak jak wspomniałem, to takie małe detale, ale może dla części z Was będą istotne. Ciekawym zabiegiem jest wtopienie gniazd głośnikowych w obudowę, co potęguje poczucie spójności całej bryły. Dodatkowo dzięki temu z tyłu jest potrzebne mniej miejsca na ułożenie przewodów, więc jeśli wzmacniacz wyląduje gdzieś na półce, to to może stanowić atut. W takiej formie bazowo można podłączyć tu przewody zakończone wtykami bananowymi, a jeśli chcecie podłączyć goły przewód na surowo lub tak zwane widełki, to w zestawie są adaptery, które to umożliwią. Wystarczy wetknąć je w otwory i dzięki temu mamy klasycznie zakręcane gniazda. Poza tym akcesoria w pudełku obejmują jeszcze przewód analogowy oraz optyczny. Tu może to tak nie wybrzmiewa, bo sam wzmacniacz nie jest połączeniowo rozbudowany, ale w podejściu Wiima bardzo doceniam, że w pudełku daje w zasadzie wszystkie akcesoria, które są potrzebne na start. Szczególnie pakiet akcesoriów dodawany do streamera Ultra to pokazuje, ale jego zostawię sobie na później. Nad recenzją jeszcze pracuję.
Kiedy ten kurz pierwszego wrażenia już opadnie, dotrze do Was, przynajmniej u mnie tak było, że bez rozsądnego źródła, które dostarczy wszelkie funkcjonalne fajerwerki, tu nie powalczycie, bo ten wzmacniacz idzie pod prąd względem tego, do czego wiim przyzwyczaił i chyba tak ogólnie do czego przyzwyczaił sam rynek, dążąc do oferowania funkcjonalnych kombajnów wszystko w jednym, ale to nie tu. Tutaj mamy inne podejście. To pierwszy w historii firmy niemal czysty wzmacniacz, bez dodatków, bez streamingu, nawet bez Bluetootha. Przynajmniej w teorii, bo jakiś protokół komunikacyjny tu jest, skoro Viblinka widać w aplikacji w najbardziej prostej formie, gdzie można go włączyć lub wyłączyć. Z tyłu znajdziecie tylko gniazdo zasilania, nad nim główny włącznik, obok wejście wyzwalacza, więc jeśli połączycie go w ten sposób ze streamerem, to przy uruchamianiu wzmacniacz również będzie się wybudzał. Schemat surowego wzmacniacza łamie jedynie sekcja cyfrowa, która obejmuje wejście koaksjalne oraz optyczne, a na końcu mamy czyste wejście analogowe pozbawione jakiejkolwiek późniejszej konwersji sygnału. Poza tym nie ma tu tak modnego obecnie wyjścia na subwoofer. On pod pewnymi względami tak czysto użytkowo jest podobny do mojego musicala. Chcesz zrobić głośniej? Musisz podejść. Chcesz zmienić źródło? Musisz do niego podejść i kliknąć jedyny przycisk na froncie. Nie ma pilota, dlatego patrząc od strony użytkowej jest zaskakująco surowy i zastanawiam się, czy nie aż za bardzo. Ostatnio zaprezentowano nowy pilot, który jest bliźniaczo podobny do tego od Apple T V, ale on również nie jest kompatybilny z tym wzmacniaczem, więc chyba trzeba przyjąć, że tak miało być, a szkoda. To dlatego mówię, że nie ma róży bez kolców, bo decydując się na niego trzeba mieć z tyłu głowy, że będzie wymuszał na nas sposób korzystania. Jeśli to ma być opcja na biurko, to spoko, bo wtedy tego nie odczujecie, mając potencjometr głośności i selektory wejść zawsze pod ręką. Co innego, jeśli swoje miejsce będzie miał klasycznie w pokoju dziennym, w dystansie od kanapy, od Was, wtedy ta perspektywa nieco się zmienia i dla wielu może to być nie do przeskoczenia. Dlatego szczęściem w nieszczęściu całego tego testu jest, że ściągnąłem do siebie również model Ultra. Szczęście dlatego, że w takim komplecie spiętym po R C A gra to naprawdę bardzo dobrze, a nieszczęście z tego powodu, że bez obecności streamera od Wiima Vibelink znacznie dla mnie blednie. Widać, że główną motywacją było zaoferowanie urządzenia małego i wydajnego prądowo, a nie wszechstronnego. Jeśli ktoś będzie chciał zbudować system stereo niskim kosztem, kupi Viblinka, podłączy do niego telewizor przewodem optycznym i z niego będzie czerpał sygnał również ten pochodzący ze streamingu. Wtedy to układ cyfrowy we wzmacniaczu zajmie się obróbką sygnału i efekt będzie dobry.
Jednak wiecie, dobry to nie bardzo dobry, a to mimo wszystko półśrodek, nie tylko funkcjonalnie, ale przede wszystkim dźwiękowy, gdzie najlepsze efekty uzyskiwałem, gdy sygnał czy to z telewizora, czy bezpośrednio z serwisów streamingowych przepuszczałem przez Wiima Ultra, kiedy to właśnie on obrabiał sygnał i wypuszczał go analogiem na wzmacniacz. Teoretycznie ten wzmacniacz posiada nowszy przetwornik, ale w audio nie zawsze jeden plus jeden daje dwa. Jeśli Ultrę podpinałem na przemian optycznie oraz analogowo, w tym drugim przypadku omijając wbudowaną w Viblinka kość D A C, to po kablu R C A dźwięk był dla mnie odczuwalnie dojrzalszy. Także te wejścia cyfrowe we wzmacniaczu stanowią wartość wtedy, gdy źródło jest przeciętnej jakości, ale przy urządzeniu z półki Wiima Ultra warto sygnał przetwarzać właśnie w nim. Poza tym taki zestaw drastycznie rozbudowuje możliwości połączeniowe. Można do niego podłączyć subwoofer, pojawia się dwukierunkowy Bluetooth, dostajemy elektroniczną adaptację akustyczną, czy, czy też tak prozaiczną rzecz jak precyzyjne wyrównanie początkowego wzmocnienia sygnału na każdym wejściu. Gramofonowym, które często jest za ciche, optycznym dla telewizora, które też ma najczęściej inne parametry i na każdym innym gnieździe, które Ultra posiada. Jest też cała masa innych możliwości, jak choćby zaawansowany korektor barwy, ale o tym opowiem już w recenzji samego streamera. Kolejna sprawa na upartego. W takim komplecie można sterować głośnością pilotem i robić to z poziomu Ultry. Sam producent do tego zachęca, ale powiem Wam, że osobiście nie jestem fanem tego rozwiązania. Oczywiście sprawdzałem je, porównywałem. Teoretycznie działa i w Monachium przedstawiciel producenta przekonywał mnie, że wielu użytkowników tak robi. Dla mnie problemem jest, że sygnał przechodzi wtedy przez dwa układy regulujące głośność, w streamerze i we wzmacniaczu. I słuchając muzyki w ten sposób miałem poczucie, że przy wyższych poziomach pojawiają się delikatne dźwiękowe artefakty, że dźwięk nie jest tak poukładany jak w sytuacji, gdy poziom wyjścia dźwięku w Wiimie Ultra jest stały, a wzmocnienie jest realizowane tylko w jednym miejscu, przez regulację głośności na gałce Viblinka. Także choć to działa, to daleko mi do powiedzenia, że to rozwiązanie optymalne. Brakuje w Viblinku czystego wejścia main in, które dawałoby bezpośredni dostęp do końcówki mocy z pominięciem przedwzmacniacza. Wtedy, w takiej konfiguracji, synergia obu urządzeń byłaby pełna. Miarą atrakcyjności wzmacniacza ostatecznie jest jego brzmienie. Spędziłem z nim trzy tygodnie, woziłem między dwiema lokalizacjami, by posłuchać go zarówno z Bachami, jak i Baby Grandami i tu ponownie przypominam sobie, ile on kosztuje.
Wtedy nieco łatwiej jest mi zaakceptować, że nie zawsze był w stanie na tyle mocno zasilić moje kolumny, by tak zwane body przy niskich poziomach głośności było na takim poziomie, do jakiego jestem przyzwyczajony przy moim Rotelu. Oczywiście pamiętając, że te zestawy dzieli cenowa przepaść. Czułem to zarówno z poziomu kanapy, ale też stojąc pośrodku przestrzeni dzielącej ją od sprzętu. Nie zmienia to faktu, że ten dźwięk jest przyjemny, brzmienie jest raczej neutralne, a duże znaczenie będzie mieć, z jakiego wejścia płynie dźwięk. Moje obserwacje pozwoliły dostrzec, że z wejść cyfrowych Vibelink gra bardziej świetliście, bardziej podkreśla górę pasma. Bas jest twardszy, natomiast kiedy muzyki słuchałem ze streamera po analogu, wtedy dźwięk z jednej strony stawał się mniej ofensywny, ale poprawiała się jego rozdzielczość, było dosadniej, więcej działo się w głębi utworu. Nie miałem co prawda poczucia odklejania się dźwięku od kolumn, ale i tak, jak za te pieniądze, miałem do czynienia z naprawdę fajną stereofonią. W porównaniu z moim starym musicalem wiim brzmiał zdecydowanie bardziej twardo i mniej ekspansywnie na basie, trochę brakowało mu dynamiki. Tu zresztą objawiła się bardzo fajna synergia między streamerem Ultra a moją E dziesięć. Pierwszy wnosił fajną rozdzielczość, detal i błysk, natomiast wzmacniacz dodawał od siebie ciepło, gładkość i razem to dawało naprawdę ciekawy efekt. A że streamer Wiima u mnie zostaje, to nic, tylko się cieszyć. Tu też trzeba podkreślić, że te deklarowane sto na dwieście watów w zależności od impedancji głośników dotyczy sygnału odtwarzanego z wejść cyfrowych we wzmacniaczu, natomiast przy połączeniu analogowym te wartości wynoszą mniej, odpowiednio sześćdziesiąt i sto dwadzieścia. Tylko że tak jak mówię, w tym zestawie te różnice nie robiły na mnie wrażenia i zdecydowanie przyjemniej muzyki słuchało mi się z użyciem wejścia R C A. Zwracam też uwagę, że potencjometr głośności jest bardzo dobry. To nie jest takie oczywiste, a to jeden z najważniejszych pod kątem czysto użytkowym elementów we wzmacniaczu. Jest bardzo precyzyjny, ma szeroki zakres regulacji, więc nie pędzi szaleńczo, żeby na godzinie dwunastej już przeraźliwie atakować nas jazgotem. Dla mnie stanowi to wartość szczególnie przy cichszych odsłuchach. wiim w opisie Viblinka deklaruje dobre zarządzanie ciepłem, natomiast ja Wam powiem tak, zależy jakie się ma kolumny. U mnie obie pary wien na dłuższym dystansie potrafiły solidnie nagrzać górną część obudowy. Z racji pracy w domu lubię odtwarzać muzykę przez cały dzień, ale tu zaznaczam, że ani razu nie doprowadziłem go do przegrzania i awaryjnego odcięcia zasilania. Biorąc pod uwagę, że czasami grałem naprawdę głośno, wydajności mu nie brakuje. Natomiast tak dla higieny długotrwałego korzystania raczej odradzałbym Wam stawianie streamera na nim, jak jest to pokazywane na materiałach prasowych, bo tam naprawdę czasami potrafi być gorąco i niepotrzebne podgrzewanie komponentów, które niekoniecznie są przystosowane do wysokich temperatur, nie musi im się przysłużyć. Ja w każdym razie trzymałbym je obok siebie.
Moim zdaniem wiim lepiej wypromowałby ten wzmacniacz, gdyby oferował go nie tylko solo, jak obecnie, ale też od razu w zestawach i by wymuszał tę samą strategię również na dystrybutorach, żeby faktycznie zachęcać do zakupu takiego setu. Chodzi mi o to, by obligatoryjnie oferować go ze streamerem jeszcze z lekkim rabatem, przede wszystkim z Wiimem Ultra, który wnosi ogromne możliwości połączeniowe i czysto funkcjonalne, których Vibelinkowi aż nadto brakuje. Dlatego ten wzmacniacz trzeba oceniać dwutorowo, jako niezależne urządzenie jest po prostu dobrze wykonane, bardzo solidny dźwiękowo, natomiast użytkowo nie jest bez skaz. Niby dodano sekcję cyfrową, ale reszta cięć jest radykalna. Nawet Rotel poszedł po rozum do głowy i w swojej podstawowej A osiem oferuje teraz pilot, bo zwyczajnie ludziom nie chce się bawić w ręczną regulację. Druga perspektywa to ocena w komplecie z Wiimem Ultra. Uważam, że taki zestaw nawet bez upustu w cenie trzy tysiące trzysta złotych prądowo, dźwiękowo, funkcjonalnie i to wszystko w zestawieniu z gabarytami, czyli naprawdę świetnym formfaktorem, jest jedną z ciekawszych propozycji w tych rewirach cenowych. Nie rozwiązuje to, co prawda, w pełni kwestii pilota, mamy kompromisową regulację z poziomu streamera, ale tu trzeba sobie zadać pytanie, czy dla potencjalnego kupca, który pewnie dopiero zaczyna swoją przygodę z audio, będzie to stanowiło realny problem. Myślę, że każdy z Was sam musi sobie odpowiedzieć na to pytanie, natomiast no wiadomo, że nieprzypadkowo je zadaję. Napiszcie w komentarzu swoje zdanie na jego temat. Jeśli chcecie, to wskażcie też alternatywy, by podsycić dyskusję pod filmem, a w komentarzu zostawcie też hashtag kilogramy nie grają, żebym wiedział, że oglądaliście do końca. I zwyczajowo dorzucam do mojej playlisty nowe utwory, które znajdziecie na samym dole i będziemy kończyć. Pamiętajcie o subskrypcji dla kanału, jeśli to, co robię, stanowi dla Was wartość i o łapce w kierunku, który niezmiennie podpowiada Wam serce. Pierwsze koty za płoty. Widzimy się już niedługo. Czołem, moi drodzy.